Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Jakiś czas temu opowiadałam Wam o historii, jaka miała miejsce w Ikei, kiedy kupiłam koc w innej cenie i kiedy zwróciłam się z reklamacją, okazało się, że pracownicy w przeciągu dziesięciu minut przebudowali całą ekspozycję. No i próbowano mi wmówić, że ta ekspozycja wcześniej już tam była. Obiecałam Wam, że jak cała sytuacja się rozwiąże i będzie miała jakąś puentę, to wrócę do Was i opowiem Wam o tym, jak to wyglądało. Dlatego dzisiaj właśnie wracam z odpowiedzią, ponieważ zakończył się jakby proces reklamacyjny w Ikei. Mam od nich odpowiedź, o tym może później, bo zacznę od tego, co mnie najbardziej zdziwiło. Wiedziałam, że ten film może wywołać jakieś, nazwijmy to, kontrowersje i dyskusje, ale naprawdę byłam zszokowana poziomem tej dyskusji, a właściwie brakiem jakiegokolwiek znajo- jakiejkolwiek znajomości prawa konsumenckiego przez część z osób. No i ktoś teraz powie, no dobra, ale co ty możesz o tym wiedzieć? Część z Was kojarzy mnie raczej z tematami takimi mamusiowymi, ale może nie wiecie, że ja posiadam wykształcenie właśnie z handlu i mogę się określić jako specjalistka od prawa konsumenckiego. To jest takie moje hobby i też nie ma co się kryć, jeżeli jest coś, w czym jesteśmy dobrzy, a w tym jestem dość dobra i to nie chodzi tylko o moje wykształcenie, bo ktoś powie, że studia nas nie uczą. Mam dość dużą praktykę, to jest coś, czego ja bardzo nie lubię. Ktoś by powiedział, że jestem osobą roszczeniową, ale tak naprawdę ja dość mocno walczę o swoje prawa, nigdy nie przepuszczę żadnej okazji, czy chodzi o pięć złotych, czy nawet o siedemset. Dlatego zdecydowałam nagrać Wam zupełnie inny filmik z takimi trzema moimi top historiami. W jednej z nich nawet udało mi się wywalczyć siedemset złotych. Um, zwrotu takiego czystego na konto wpłynęło siedemset złotych. Um, nie chcę, żeby ten film był taki długi, dlatego zapraszam Was po prostu jutro um, o szóstej rano. Opowiem Wam też na przykład, jakim cudem po moim weselu otrzymałam drugą, prawie nową suknię ślubną moją, bo nawet suknię ślubną udało mi się zareklamować, także do tego filmu zapraszam Was jutro. A dzisiaj może zacznę od kilku faktów i tego, jak zostałam też przez komentatorów odebrana. Duża część osób pisała mi, że to jest moja wina, że kupiłam koc za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ponieważ ewidentnie na metce, którą Wam przybliżyłam, nazwa produktu była inna niż nazwa na metce. Słuchajcie, to jest e, nieprawda, ja miałam w stu procentach rację. Em, polskie prawo bardzo dobrze chroni konsumentów i sytuacja wygląda tak, może porównam to, bo w Ikei są różne nazwy i nie będziemy do tego porównywać. Gdy wejdziecie do sklepu e, takiego warzywniaka i będziecie mieli wielką ekspozycję pomidorów, a na dole będzie pisało ogórek dwa złote, kupicie pomidory i okaże się, że kosztują one dziesięć złotych, to tak naprawdę to nie jest wasza wina, że pod pomidorami pisała cena ogórka. Oczywiście mówimy tu o sytuacji, w której nigdzie na ekspozycji nie ma słowa o pomidorach. Um, to jest wina sprzedawcy i to nie jest taka, wiecie, moralna wina sprzedawcy.
Według artykułu sto trzydziestego czwartego Kodeksu Wykroczeń, jeżeli w miejscu publicznym coś jest wystawione na sprzedaż detaliczną i nie posiada ceny, podlega karze i jest to kara do tysiąca pięciuset złotych. Także ja wcale nie musiałabym iść z tą reklamacją do okienka biura obsługi klienta, tylko po prostu mogłabym równie dobrze z tymi zdjęciami zgłosić to do konkretnej placówki, czyli akurat do inspekcji handlowej, zgłosić to, że taka sytuacja miała miejsce. Oczywiście pewno IKEA by nie otrzymała kary tysiąca pięciuset złotych, tylko pewno upomnienie, ale jeżeli są sklepy, a wiem, bo sama czasami robię zakupy w sklepach, gdzie nie ma ani jednej ceny i trzeba to, o to wszystko pytać sprzedawcy, to słuchajcie, to nie jest tak, że sprzedawca jest super ekstra i nam metkuje ceny, bo chce, żeby nam było dobrze. Nie, on ma taki nakaz w prawie i my jako konsumenci nie mamy obowiązku sprawdzać tego na czytnikach, jak wiele osób mi pisało w komentarzach, że to jest moja wina, bo jak kupuję taki koc, to powinnam podejść do czytnika. Nie, słuchajcie, ja jako konsument nie mam obowiązku sprawdzania ceny. Jeżeli byłaby sytuacja taka, że ta ekspozycja miałaby obejmować dwie rzeczy, czyli na przykład na naszym przykładzie ogórki i pomidory, i dajmy, że te ogórki by się wyprzedały, ale jest cena do ogórków i do pomidorów, to wtedy owszem, naszym obowiązkiem jest zapytać, która cena y, dotyczy którego produktu, no bo możemy być równie dobrze obcokrajowcami i nie mieć pojęcia, jak się mówi ogórek, a jak się mówi pomidor. Te rzeczy według polskiego prawa muszą być oznaczone mm, ceną. Jeżeli są nieoznaczone ceną, to jedyne, co można powiedzieć, to wtedy, że są nie na sprzedaż, ale jeżeli są w sklepie i są wystawione na widok publiczny, a nie mają ceny, a są do kupienia, to jest po prostu niezgodne z prawem, więc dzisiaj będziecie mieli też taki e, troszeczkę dawki, e, żeby Was nauczyć, bo nie wszyscy możecie e, o tym wiedzieć. Było sporo komentarzy też o tym, że ja bezprawnie zrobiłam zdjęcia w sklepie i to jest kolejny mit. Nawet jeżeli, słuchajcie, na sklepie galerii handlowej macie znaczek przekreślonego aparatu, to jest bezprawne. Mamy prawo robić zdjęcia w sklepach. Sklep może się e, chronić e, ochroną e, wizerunku, ale ochrona wizerunku w polskim prawie dotyczy tylko i wyłącznie osób fizycznych. Jeżeli robimy zdjęcie ekspozycji, ceny towaru, to, mm, to prawo nie obowiązuje, ponieważ nie jest to osoba. Także to jest pierwsza rzecz, którą mogą nam powiedzieć. Druga to bardzo często sklepy chronią się tak zwaną tajemnicą handlową. No i to jest kolejna pierdoła, ponieważ nie ma takiej możliwości. Tajemnicą handlową objęte są tylko i wyłącznie rzeczy bądź dane, które nie są wystawione, pokazane po prostu publicznie, czyli na przykład wszelkie rachunki, na przykład rzeczy, które dopiero będą w sprzedaży, czasami są, wiecie, na jakichś magazynach, jeżeli przychodzą takie materiały wcześniej. Rzecz wystawiona w sklepie na widok publiczny z ceną stanowi ofertę sprzedaży, jest rzeczą publiczną, także w ogóle nie jest wtedy prawnie chroniona tajemnicą handlową. Także sklepy mogą sobie powiesić nawet i taki wielki baner, że nie pozwalają mi fotografować, a Sorry, nie ma takiego zapisu w prawie, że nie możemy zrobić zdjęcia, tym bardziej jeżeli ma być to zdjęcie dowodowe. Bez takiego zdjęcia czasami możemy się przebijać słownie. My jako konsumenci nie mamy przecież możliwości poproszenia sklepu o to, żeby udostępnili nam materiał wideo, który może nagrywali, więc takie zdjęcie jest bardzo często naszym materiałem dowodowym i to też warto wiedzieć, wolno robić zdjęcia, oczywiście nie wolno robić, wiecie, mogą się doczepić, jeżeli robicie zdjęcie na przykład i na tym zdjęciu jest osoba, mm, na przykład jakaś pani sprzedawczyni, no to tu już się mogą czepiać, ale jeżeli robicie zdjęcie półki, ekspozycji, ceny, nie ma takiej możliwości, nie jest to ani ochrona e, wizerunku, ani tajemnica handlowa. Także mam nadzieję, że tutaj już em, dwa mity, właściwie już trzy, e, Wam obaliłam. I powiem Wam, że jeszcze jedna rzecz mnie straszliwie denerwowała w tych komentarzach i to jest rzecz, która mnie chyba jeszcze bardziej e, denerwowała niż nieznajomość prawa, to to, że bardzo dużo osób zniechęca innych do korzystania ze swoich praw. To, że Wam się nie chce czegoś robić, że Wy pozwalacie sobą czasami manipulować, oszukiwać, to jest Wasza sprawa. Komentarze, a mi by się nie chciało, czepiasz się o czterdzieści złotych, o Boże, Boże, ale robisz aferę, um, no i co się wielkiego stało? Słuchajcie, mnie to nie interesuje, czy to była złotówka, czterdzieści złotych, czy tak jak właśnie opowiem Wam w jutrzejszym filmie siedemset złotych, um, to jest wszystko jedno. Ktoś ze mnie, ktoś nie przestrzega prawa, i ja jako konsument mam prawo respektować to prawo. Jeżeli nie chcecie, to takie prawo też macie, ale najbardziej irytuje mnie zniechęcanie do korzystania z naszych praw, bo jeżeli ktoś nam mówi, że odbierze nam jakieś prawa, tak jak było na przykład tam z tymi marszami KOD-u, e, z Trybunałem, to tysiące ludzi na ulicach skandują e, nie, nie odbierajcie nam naszych praw, a prawda jest taka, że prawa, które obecnie funkcjonują, duża część osób ma po prostu głęboko, za przeproszeniem, w tyłku, nie przez, to, że ich nie przestrzega, to jedno, ale nawet jeżeli je ma, to i tak z nich nie korzysta, więc e, po prostu dziki bieg za tłumem, ale to jest pewno historia na zupełnie inny film. No i mi się, powiem Wam szczerze, wtedy nóż w kieszeni otwiera, jak czytam takie komentarze, bo ja wiem, że takie osoby też um, bagatelizują o wiele większe rzeczy. Nie wiem, wiem, że to porównanie będzie teraz bardzo mocne, ale pewno mogą być świadkami nawet jakiejś przemocy w rodzinie i powiedzą, e, policja w Polsce i tak nie zrobi, po co to zgłaszać, no nie wiem, wyszłaś za takiego męża, no to trudno, no co już zrobisz, no biedna ty, ale um, tak samo podchodzą do jakiegoś obrażania w internecie, a bo to jest w internecie, wiesz, to się nie liczy. Nie. Mamy prawo, które nas chroni. Jak ktoś chce z niego korzystać, to to jest jego sprawa. Jak ty, dana osoba, nie chcesz z niego korzystać, to nie korzystaj i tyle, ale nie zniechęcaj innych osób do tego, żeby korzystały ze swoich praw.
No, wyładowałam to, co mnie e, irytowało i denerwowało. A jeżeli chodzi o odpowiedź z Ikei, no to oczywiście załączyłam e, wszystkie informacje, załączyłam też film, który nagrałam, żeby potem nie było, że gdzieś po sieci krąży jakiś film, o którym oni nie wiedzą. I na początku dostałam odpowiedź z takiej głównej infolinii, że po prostu przepraszają mnie bardzo za zaistniałą sytuację i mają nadzieję, że jakby to nie wpłynie na to, że zwrócą jakby moją, moje uwagi do konkretnego e, działu, no i że postarają się, żeby takie sytuacje nie miały miejsca w przyszłości. Powiem Wam szczerze, że ta odpowiedź mnie naprawdę w stu procentach satysfakcjonowała, bo o to mi chodziło. Chodziło mi też o to, żeby właśnie IKEA powiedziała słowo przepraszam, którego bardzo brakowało mi podczas mojej reklamacji w sklepie, ale ku mojemu zdziwieniu już na drugi dzień odezwała się do mnie menadżerka IKEA w Katowicach. Um, powiedziała, że przeanalizowali całą sytuację, obejrzeli, z tego co zrozumiałam, to chyba nawet ją obejrzeli, um, no i zgadzają się w stu procentach ze mną, że miałam rację, e, także no, to też jest jakby odpowiedź do wszystkich osób, które mówiły, że to jest moja wina. Um, jak najbardziej przepraszają mnie za tą sytuację i w ramach przeprosin po pierwsze mogę kupić ten koc za cenę pięćdziesiąt dziewięć złotych um, i zapraszają mnie na obiad do restauracji swojej. Um, no jeżeli chodzi, wystarczy, że wydrukuję, żeby była też jasność, um, napisali, że wystarczy, że wydrukuję maila, który dost-, którego dostałam. Jak go przedstawię w kasie, to cena zostanie mi mniejsza naliczona za koc. Mam nadzieję, że w tym tygodniu, powiem Wam szczerze, że na początku się zastanawiałam, ale uznałam, że za pięćdziesiąt dziewięć złotych, tak jak Wam mówiłam, koc mi się podoba, więc sobie podjadę, a co tam, kupię sobie ten koc. Jeżeli chodzi o obiad, to pewno nie skorzystam, bardzo miło z ich strony, ale raczej nie jadam tam, tam obiadów, może jak będzie mój mąż chciał, no bo pracuję w Katowicach, jak będzie chciał, no to może sobie skorzysta, może nie. A zaprosili mnie z całą rodziną, żeby była jasność, nie tylko mnie, więc e, wiecie, mogę, mogę zrobić imprezę w Ikei. E, nie no, mówię, jak będzie chciał, to może sobie skorzysta. Ja nie zamierzam, no więc ja tam zwykle nie jadam, więc, e, ale bardzo miło z ich strony. E, także e, może ten przykład też Wam pokaże, że czasami warto poświęcić chwilę. Jak nie chcecie, to nie, oczywiście, ja jakby nie robię problemów, jeżeli nie chcecie korzystać ze swoich praw, to nie korzystajcie. Ale jeżeli coś macie, to czasami warto poświęcić chwilę, bo pewno część z Was by oddała ten koc i powiedziała, no oszukali mnie i wyszliby. Um, no i najwyżej byście opowiadali znajomym, jak to się Wam przytrafiła historia, że kupiliście koc i go oddaliście. Ktoś też mi pisał, no i co z tego, masz ten zwrot pieniędzy, no to co się w ogóle czepiasz? Um, No właśnie po to się czepiam. Po to się czepiam, żeby mieć na swojej liście, bardzo długiej liście. Um, przed tym filmem zastanawiałam się z moim mężem i nie byliśmy w stanie zliczyć, e, ile mieliśmy sytuacji takich, których znajomość prawa. Nie chodzi o to, że jakby ile reklamowaliśmy rzeczy, ale w ilu sytuacjach potem znajomość prawa pomaga też w takich codziennych rzeczach.
No właśnie, jeżeli wiecie, że możecie fotografować, to nie macie jakiegoś problemu spięcia z ochroniarzem, proszę kasować zdjęcia i w ogóle znacie prawo, znacie konkretne artykuły, możecie to zacytować, więc się też nie stresujecie w takich sytuacjach. Bardzo często po prostu wystarczy już w kasie albo po prostu w punkcie klienta, jeżeli powiecie, że wiecie, że macie takie prawo. Bardzo dużo osób myśli po prostu, że nie wiecie, że macie takie prawa i po prostu to respektuję, więc nie byłam w stanie zliczyć trzy takie naprawdę duże historie, dwie z takiej, można, dobra, nazwijmy to mojej walki z międzynarodowymi korporacjami, bo to też nie jest tak, że jak one mają jakichś super prawników, no to one nie popełniają błędów. No i historia tego, jak to się stało, że na sesji po ślubie już miałam nową suknię, nie tą, którą właściwie, nie do końca tą, którą miałam w dniu ślubu na sobie. Zapraszam jutro, jeżeli jesteście ciekawi. Jeżeli się film Wam podobał i chcielibyście też zobaczyć takie, usłyszeć trochę o takich systemach prawnych, dajcie znać, czy Was takie tematy interesują, bo nie ukrywam, to jest coś, w czym naprawdę myślę, że jestem dobra i myślę, że mogłabym Was też paroma ciekawostkami zainteresować, więc dajcie znać, czy ciekawiłby Was też taki temat. Do zobaczenia w następnych filmach. Pa!